Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Nie mam wyboru. Muszę to zrobić.
Siemanko, ja jestem ScamReX, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku Let's Play Lara Croft Tomb Raider. Gramy naszą kochaną Larą. Zrobiliśmy sobie jedzenie w pierwszym odcinku, przeżyliśmy, a teraz musimy zmierzać, zmierzać przed siebie i szukać jakby dalszej drogi. Poczekajcie sobie, tylko ustawię słuchaweczki i wszystko będzie grało. Dobra, Lara.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
Mam tam iść? Lara, ty lepiej ostrożnie. Znając twoje zakichane szczęście, pewnie zaraz zdedniesz.
Chyba da się tędy przejść.
Uuu.
Cholera.
Dobra, Lara, idziemy. Albo to był niesamowity podmuch wiatru, którym stalowe drzwi um, otworzył, zamknął.
Co to za symbole?
Jakie symbole? Aha, no chińszczyzna. Pewnie gdzieś jest niedaleko jakaś chińska restauracja, Laro. Kiedy sobie w końcu tą ranę naprawisz? Bo to tak trochę głupio. Jakieś zakażenie cię tam wda i będzie...
O, co ja wyprawiam?
Ale tak szczerze mówiąc, słyszycie chyba te takie dziwne jęczenie, jakby pieśni, psalmy.
O Boże. Przecież to szaleństwo. Muszę czymś to podważyć.
Mhm.
Muszę czymś to podważyć.
O, skrzyneczki. Już zebrałem wszystko? Okej, jedziemy. Ała. No ale przecież musiałem to podpalić, więc...
O nie.
Jezus Maria, tu jakieś się gody odbywają, oni składają jakieś... A tu musi śmierdzieć. No właśnie. Aż sobie wyobraziłem jedną, jeden, jeden z odcinków Wrong Turn. Drogi bez powrotu. Czekan.
Tuż, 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 tuż. Okej. Open it. To już nic ciekawego nie ma? Chyba nie. A nie, jeszcze coś jest. Co my tu mamy?
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
Mhm, czyli kobieta w masce demona. Dobra. Idziemy. Nie ma co się zatrzymywać, idziemy.
O, no dobrze.
No dobrze, Laro, ale gdzie tutaj? Hop. Nigdy zawsze w każdej grze nie lubiałem wchodzić po drabinach, mieć taki widok, bo nie mam pojęcia, czy mi zaraz coś na łeb nie spadnie, albo mi coś pleców nie zrobi. Taka schiza po prostu.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na północnym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
No i coś tutaj się szykuje.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Ja tu widzę jakiś postęp.
Uwielbiam opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna.
Ale to musi być jakaś zdrada. Tak coś, tak coś, tak coś czuję, że coś tutaj jest nie tak.
Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
Tak nagle znalazła ją, już sobie opowiadałem jakieś opowieści, ten gość ma mordę jak jakiś jebany
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
ochłap.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po
I co było dalej?
Sam? Matias? Sam!
No coś tu jest nie tak.
Sam! Szlak!
Tak by the way, zakupiłem sobie nowy ten, nową klawiaturę i myszkę Tracer, o Jezus Maria.
Nie! Sam!
No to i tak masz, kobieto, szczęście, że w ten, że w szponiaste nie wpadłaś. Tylko w proste, one ci tylko zgniotły trochę nogę. What the fuck? Shit, they happened, what the fuck is this? Nienawidzę wilków. Ale przynajmniej może uda się je potem obrobić. To już koniec? Wow. Tuż! Lara, uważaj, że to nie ostatni.
Tutaj!
Reyes!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
No a ten to taki mięśniak.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ech, cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
I'm on it, roger that.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Tu jakieś coś mi tu nie pasuje, ten go... Coś mi tu nie pasuje, naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale może się mylę.
Ty... Ty zaczekaj tutaj, a ja... <clears throat> Ja sprawdzę drogę.
Okej.
Nie tak źle.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam
Dobra, super, to mnie nie interesuje. Czekaj, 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 bo tutaj mamy surowce i doświadczenie. Zbieraj surowce, aby żeby ulepszać broń w obozach. O, przyjaciółko. Nie, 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 nie. Mam maksymalną ilość strzał? Okej, tu coś mam. Shit, they happened.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
No właśnie mi też się to nie podoba.
Pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Też mi się tutaj coś nie podoba. Dobra, dostałem surowce, nie wiem w ogóle co to jest. Znaczy wiem co to są surowce, ale... Okej.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach.
Czysto, Laro! Możesz chodzić!
Gdzie ja mogę wchodzić? O czym ty pieprzysz? To jest jakiś podstęp. To bez kitu. Ja powinienem tam nie iść. Nie mogę w niego strzelić? Dlaczego?
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style. Brama jest bardzo stara, ale te mechanizmy ktoś je skonstruował całkiem niedawno. Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami, jak my. Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Coś to tak ta akcja... Aha.
Razem!
Ech, szlak. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Is possible. Aha, zbieraj surowce, żeby...
Słoneczna symbolika. Czyżby jakiś kult słońca?
Okej, teraz powinno działać. Przyjaciółko, przyjaciółko, gdzie ja mam iść? Przyjaciółko, przyjaciół... A materasu. Opa.
Sio!
Shit. O fuck. No bez jaj. No dawaj, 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 dawaj. Kurwa, zabiła mnie. Zabiło mnie. Zabił mnie jebany cwel.
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style.
Mm. Pieprzone wilki.
Sio!
Umrzyj, szmato.
Dobra, to powinno wystarczyć. Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekan.
Dobra, idziemy. Ale w obozie mam naprawić czekan. A gdzie jest ten obóz? To jest to? Jezus, myślałem, że to jest ten. Dobra. Naprawić w obozie.
Aha, w obozie to może to jest o to chodzi. A. Dobra, poczekaj. Za pomocą zebranych surowców ulepszę sprzęt i broń w menu. W menu sprzedaży, dobra, dalej. Hmm. Czekan. Okej. Okay. Czekan został ulepszony, dziękuję. Przy okazji możemy sobie może to otworzyć. No właśnie. Dusz. A fajny, fajny pomysł na te surowce.
Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
I dusz. Lara Croft Tomb Raider.
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być słoneczna królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
No, mądre słowa, Laro, mądre słowa. Ale wiem o tym, że przeżyjesz.
Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realne, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko. Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie. Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
Nie walcz z nimi, Laro. Rób co każą.
Дай мне пистолет.
Czy nie mówią po rosyjsku? Po rosyjsku?
Иди.
Bo mi się wydawało.
Пошла.
Po rosyjsku. No to ciekawe.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! А, Лара! Начнут вас бухать, мочи!
Ach, nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру.
Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Lara?
Da, tam jest!
Niech to szlag trafi.
No bez pyty.
Hej, przyprowadzić więźnia!
Zrobi się!
Если эти не захотят сидеть тихо,
Mamy ją!
Niech to szlag trafi.
Kurwa. Lara, no... Mało porad jest w tej grze, nie wiadomo co zrobić. Może tu się mam schować.
Przyprowadzić więźnia!
Zrobi się!
если эти не захотят сидеть тихо, вали всех.
Macie coś? Nie mogę jej znaleźć! Uciekła! Szukaj dalej!
Boże.
Hej, jeden złapał się w sidła!
Mają sojusz czarci. Większość trzeba będzie zabić.
Szkoda. Przydaliby się nowi rekruci. Ej, dziewczyna zniknęła! Wypatrujcie jej! Dobra!
Błagam, błagam, żeby to był koniec, kurwa.
Nic. Tutaj czysto! Idziemy pod górę!
No nareszcie.
Че, думаешь, спрячешься, кукла?
Tylko nie chuchaj tak głośno. Cicho.
От меня не уйдешь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя.
Она тоже была порядочной стервой.
Strzelaj w niego. No kurwa, przecież naciskałem na lewo i na prawo.
Эй, ты!
Zaraz mnie chuj strzeli.
Проходи давай! Лучше не зли меня. Я всех всегда.
Она тоже была порядочной стервой.
Ale to jest ciężka interakcja. Lewo, prawo, lewo, prawo, potem, potem strzał. Nie strzelisz taką bronią, przeładuj ją. I wcale ci wszyscy jego pobratymcy się nie zlecieli, żeby mu pomóc. Ciekawe. Dobra. Lara, jesteś dzielna. Ale dziwne jeszcze, że nie ma odruchów wymiotnych, bo przy zabijaniu kogoś ma się odruchy wymiotne. No ale to jest Lara Croft, to nie będę nawet ingerował w jej sposób <laughs> zabijania, można powiedzieć. Już ma na koncie parę zwierząt, parę wilków i człowieka. Ładny wynik jak na godzinę grania. Chyba muszę biec tędy.
Ach, koniec amunicji.
Cofnij się, bo będę strzelał! Zdejmijcie go!
Przecież nie mam amunicji, co ja mam zrobić? W kurwę!
Mam następnego! Zeszła ta! Jeszcze jest? Nie wiem! Obca! Wyłaź! Nie masz dokąd uciec!
Zabij go, Lara.
Cholera! Ma broń!
Zostawcie mnie w spokoju!
No nie gadaj, że tych nie zajebało jej.
Brawo Lara, brawo Lara, jesteś zajebista. Dobra, mamy zajebiście amunicję. Na razie broń się przyda, Lara. Broń na razie przyda. Jesteś dzielną kobitką, Larusiu. Dawaj, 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 bo mogą nas gonić. Pewnie jakaś zapadnia będzie. O nie. Uciekaj, Lara, dobra. Dobra, Lara, dawaj, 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 dawaj. O, Lara, co ja mam zrobić tu? Hop.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel. Rozładowany telefon. Nic nowego.
Co teraz? Znowu jakiś tankowiec?
Nie. Wygląda na jakiś okręt badawczy.
Potrzebuję pomocy! Ej! Co tam się dzieje? Wszystko w porządku?
No chodź, Lara, do góry, do góry, do góry.
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Roth, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie. Nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
Mhm.
To straszne, ale właśnie było. Roth, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
Okej.
Zaraz znajdziemy jakiegoś tutaj coś. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że w, że w tym... Boże, mam nadzieję. W tym odcinku się ze sobą pożegnamy i usłyszymy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się <laughs> podobał drugi odcinek z, z Tomb Raidera. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie jakieś uwagi dodać od siebie, pochwalić się czymś, czy podziękować mi za to, że nagrałem na przykład tą serię, to dajcie komentarz. Jeżeli interesowałby was na przykład seria z Tomb Raidera albo inne i chcecie widzieć wszystkie odcinki pokazujące się na bieżąco, zasubskrybujcie mój kanał już teraz. Ja jestem ScamReX, widzimy się w następnym odcinku. Nara!